Do czego to służy w ogóle? Digital. Na sofę. A tu jest na te.
Siemanko, siemanko kochani. Jest u mnie Agnieszka, Sulejówek, sprzątam las. Przyjechała po fanty. To co ja będę jej żałował? Co ja będę jej żałował? O. Jest Agnieszka?
Witam Was serdecznie.
Ja to ja tam. O, macie kabelku i kabelku sprzętu. Jest tyle, że ujejku. Jeszcze nikogo nie ma na, na live, ale to potem sobie ludzie odtworzą.
Słuchajcie, ja dzisiaj miałam wywieźć.
O, są dwie osoby.
Słuchajcie, miałam dzisiaj wywieźć jeszcze aluminium, ale chyba wywiozę.
Anna Boguska, siemaneczko.
O, cześć Aniu. <laughs> Ale wywiozę to aluminium z domu rowerem.
<laughs> Na pachę, o, Iwa, Iwa, siemaneczko. Celina, siemaneczko. Ninka, siemaneczko. Saba, same dziewuchy. E, Mireczko, siemaneczko. W ogóle Mirku, sorki, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności. Ostatnio miałeś urodziny. E, ale tak się złożyło, że po prostu zapomniałem. No po prostu wybacz mnie.
Sporo tego.
No, sporo, sporo. No. O. Jest, jest. Dostała się ode mnie Agnieszka. Zobaczcie. Będzie miała co do roboty. Tutaj jakieś sprzęty. Wszystko.
Dużo kabelków. A że ja lubię dłubanina, to sobie będę.
Kamil Dzikowski, siemaneczko. Słuchaj, skąd dorwałem? Bo jeżdżę to tu, to tam. I w ogóle tutaj yy, dostały dziewuchy ode mnie. Kto będzie używał go, to będzie magnes neodymowy.
Spójrzcie, co dostałam. Takie cudo. Nowe, przez Fabiego zreperowane. I zobaczcie, dostałam coś takiego. Hm? I magnes.
O tak.
Zobaczycie na moim filmiku, jaki magnes, bo jest tutaj w tej skrzyneczce.
Tak, tam jeszcze jest. Tu jest rozdzielnia. Rozdzielnia, czy jakoś, jakoś tak. A i przy okazji pamiętajcie o Ukim Szczecin.
Tak, jest czas rozliczeń. jeden procent podatku.
Tak. Chyba teraz na półtorej, wiesz?
No tak?
Tak. Czy to ma złom? A nie, myślałem, że to ma złom.
Podobne.
No i tak, tu jeszcze, jeszcze osoki. Tu jeszcze pokażę. O, dziękuję, Ninka. O, tu go, wiesz co, chyba nie otworzę. Nie, nie otworzę. <laughs> Nie, bo jeszcze wysypię wszystko. <laughs> No. Tak to wygląda. Ojejku, u nas ładna pogoda, tylko że niestety trochę zimnawo. Wieje trochę. Pozdrowionka od, ten, dla Agnieszki od Mirka. Masz y, pozdrowienia.
Dziękuję bardzo i wzajemnie oczywiście dla was wszystkich.
Czas Mir. <laughs> Satmir, burz. Satmir, czas po, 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 poszukiwań. <laughs> Ale ci przejnaczyłem. <laughs> Witam serdecznie wszystkie trzynaście osób. No.
trzynaście osób?
Tak, jest.
Wow.
Śniegiem? No nie. No a tutaj mój malutki pierdzielnik.
Nie, nie ma dramatu.
Nie ma, to muszę wybrać. No, Maci, podkreślenie Y, Y, Y. O panie, co to za fanty? Maci YouTube, wiesz co? Tu jest wszystko.
Przy drodze leżały.
Przy drodze to fanty po prostu z hasioków, ze śmietników. Ktoś dał, oddał i w ogóle. Kto kopa dostanie? Inka, bo ja nie mam pojęcia. W aucie też. Macie.
Tam pod spodem jest bardzo dużo skarbów, słuchajcie.
Macie tam telefon włożę. To jest tego tyle, że...
Tak. Sporo. Wujo Mariusz to jest dobry wujek, wam powiem naprawdę.
Ty tak, dobry wujek. Kamil, Kamil wie, że tam po, akurat po hasiokach w górze nie jeżdżę, bo to tam no, jakoś tak nie było jeszcze nigdy, ale kto wie? <laughs> No, taki spontaniczny live.
Bardzo.
Nagła akcja, akcja spawacza. No, a co tam u was? O panie, wygląda tak, jakby te kable zajmowali z budowy. No nie, to z budowy już nie.
Nie, to są z lasu. Te są z lasu.
Są z lasu, z lasu i w ogóle.
Tak, te są z lasu. No. Jak i pewnie połowa tego z lasu jest.
Pyk, o. O, no szkoda. Osadnik z z siemaneczko. Ewa, siemaneczko.
O, osadnik.
Osadnik, fajny gościu.
Bardzo.
Rolka jakaś?
No nie wiem, co to jest.
No. Oj, będzie obierania. Będzie obierania. Oj, będzie. A co tam u was, kochani moi? Dziś o dziewiętnastej Emi puszcza filmik. No. Zapraszamy wszystkich do Emi Idź za ciosem. A tym wrednym. <laughs> Siemaneczko, Andrzeju. <laughs> Piromaniacy, siemaneczko. Oj, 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 oj. No. I tak. Co tam u ciebie? No u mnie? A no, oddałem koleżance tutaj e, trochę towaru. Dałem szczypt te, tego tam.
Podzieliłeś się po prostu.
No to tam.
Tak, taki tam pikuś miesiąc.
Bo się leniwiła tam, to to mówię, co się będzie leniwiła?
E, dokładnie.
<laughs> Co się leniwiła? To w naszym przypadku to jest niemożliwe. Dobra, kochani, kończymy. Wszystkiego dobrego wam życzę. Miłej dalszej części dnia. No i wszystkiego dobrego. Jeszcze raz zdrówka, szczęścia, pomyślności wam, wam życzę. Nudy nie będzie, absolutnie. Dobra, wszystkiego dobrego, kochani. Taki szybki, spontaniczny live. No i co? A my zmykamy do swoich obowiązków. O Kamil, co? Ja mam całą klatkę kabli, ale drobnych. A takie kabelki grube to już się sam oświetlę. Tak. Pamiętasz, że jak pisałem do ciebie o tym magnes, jest świetny. O, widzisz, piromaniacy, dziękuję. No.
Aga, Mario, dobrego dnia. Aniu, dziękujemy bardzo.
No.
<laughs> I ogólnie wam wszystkim dziękujemy.
A chcesz po... No, to trzymaj, no to pogadaj z ludźmi.
<laughs> No już jadę przecież.
Pogadaj z ludźmi, no to masz! Nie, nie jedziesz. <laughs>
Ja pogadam na swoim kanale.
Oj, tam, to, to odpalaj swój. <laughs> Dobra, dosyć tych, tych jajec. <laughs> Dobra, wszystkiego dobrego, kochani. Siema.
Pa, pa.